Chcąc przezbroić się będąc na farpie lub lotnisku, należy nacisnąć lewy ukośnik, backslash ten koło enteru, aby używać obecnie wybranego radia. Po uruchomieniu śmigłowca będzie to radio FM1. Naciskając ten przycisk wyświetli się menu w prawym górnym rogu i tutaj mamy opcję F8 Ground Crew, gdzie możemy się przezbroić, rearm and refuel, albo założyć z drzwi do śmigłowca lub je zdjąć, jeżeli taka będzie potrzeba. Jeżeli wejdziemy w Rearm Refuel, możemy sobie dołożyć tutaj uzbrojenie, zmienić paliwo. RFD to panel, który wyświetla informacje o radiach, które Kiowa Warrior może używać. Idąc od góry będzie to FM1, UHF, VHF, SATCOM, czyli transmisja satelitarna, która nie jest dostępna w DCS-ie, oraz FM2. Strzałki informują, którego radia nasłuchuje pilot lub kopilot, czyli ja nasłuchuję FM1, kopilot również nasłuchuje FM1, jeżeli zmieni radio, nasłuchuje teraz UHF-u. Litera M przy danym radiu informuje, że dane radio jest dostrojone do manualnej częstotliwości. Pozostałe numery od 1 do 19 pokazują kolejne zapisane kanały w danej częstotliwości, czyli mamy 1, 2 aż do 19. Panel CSC będzie kontrolował głównie głośność radiów. Ten duże pokrętło go kontroluje głośnością wszystkich radii. Mniejsze sterują poszczególnymi radiami. Numerowane są dokładnie tak samo jak na RFD, czyli pierwszy jest FM, UHF, VHF, SATCOM i FM2. Teraz klikając lewym przyciskiem myszy na radio możemy podnieść te przyciski. Na przykład jeżeli chcemy wyłączyć radio UHF, możemy je w ten sposób kliknąć i w tym momencie nie będziemy nasłuchiwać radia wybranego, czyli tutaj w tym wypadku UHF-u. Tutaj uwaga, że radio, które aktualnie jest używane, czyli ta strzałka na RFD pokazuje, że używam teraz radio UHF-u, to takiego radia nie można wyczyścić, czyli ten wyskoczony przycisk i tak nic nie zdziała. Dodatkowe sterowanie odbywa się na stronie COMM, którą można wywołać naciskając przycisk COMM po prostu na MFD albo naciskając Display Select Switch w prawą stronę na drążku pilota, czyli naciskamy sobie COMM i mamy tutaj pierwszą stronę. Po lewej stronie strzałki również oznaczają, którego radia używa dany pilot lub kopilot. Transmit Receive oznacza, że radio jest obecnie w trybie nadawaj odbieraj. M oznacza, że jest to oczywiście częstotliwość manualna, kanał manualny z daną częstotliwością. Teraz naciskając przycisk koło danego radia wyświetla się listę zapisanych kanałów. Zaczyna się też również od M i idzie aż do 19. Radia posortowane są tak jak na RFD, CSC, czyli FM1, UHF, VHF, SATCOM, FM2. Radio wybiera się przyciskami na kolektywie, które można zbindować lub po prostu naciskając myszką przycisk na kolektywie. Jest to Pilot Radio Select, czyli mamy od 1 aż do 5 i ten przycisk to jest w tym miejscu, jeżeli chodzi o wybieranie radiów. Bardziej przydatne w grze może być zbindowanie dwóch przycisków, które obracają pokrętło na panelu CSC. Domyślnie jest ono w pozycji Remote, czyli które pozwala na przełączanie się pomiędzy radiami za pomocą przycisków tu znajdujących się na kolektywie.
Natomiast przestawienie tego pokrętła na jedną z tych pozycji numerowanych, tam jest od 1 do 4, zmienia pozycję również, zmienia radio, które będziemy wybierać, czyli dwójka to jest na przykład UHF, więc teraz zamiast bindować czterech przycisków dla radia, można zbindować tylko dwa i przestawiać po prostu to pokrętło na odpowiednią pozycję. Żeby zmienić kanał danego radia, należy nacisnąć przycisk Pilot Radio Channel Up albo Down na kolektywie. Aktualny kanał oraz zapisaną częstotliwość widać na RFD oraz na stronie COMM, czyli mogę zmienić częstotliwość kanał na danym radiu na jedynkę, dwójkę i tak dalej i schodzić w dół. Jeżeli jestem na drugim kanale na UHF-ie, to na UHF-ie widzę również, że to jest drugi kanał i ta częstotliwość jest taka sama jak na RFD. Po wybraniu radia i odpowiedniej częstotliwości zaczynamy nasłuchiwać się na tej częstotliwości, natomiast po naciśnięciu przycisku backslash tego koło Entera możemy nadawać na danej częstotliwości oraz wywołać to menu radiowe z prawej strony, na przykład kontaktować się z AWACSami czy z innymi jednostkami na misji. Żeby zmienić częstotliwość, wystarczy wejść na stronę COMM, mogę kliknąć na MFD, mogę kliknąć na drążku, teraz nacisnąć przycisk koło danego radia, które chcemy zmienić, na przykład możemy zmienić UHF, czyli będziemy mieć tą listę częstotliwości kanałów i częstotliwości radia UHF. Następnie przyciskamy przycisk Add i teraz system nas pyta, który kanał chcemy zmienić. Powiedzmy, że chcemy zmienić ósmy, naciskam E8 i Enter. Teraz system pyta nas o częstotliwość, możemy na przykład napisać 251 i to wystarczy, już dalej nie trzeba pisać, jest kropka, kolejne miejsca już się automatycznie zapełnią zerami, chyba że potrzebujemy na przykład napisać 250 i nacisnąć Enter. Ta częstotliwość jest pisana i teraz możemy przypisać ewentualnie jakiś tekst do tego radia, czyli na przykład A, B i nacisnąć Enter. I teraz ósma częstotliwość została zmieniona. Jeżeli teraz na RFD sobie popatrzę, jestem na drugim kanale, przejdę na ósmy i mam 251, 250. Na kolektywie mamy jeszcze dwa przyciski, Keyboard i Frequency, to jest Channel Up, Channel Down, czyli wybieranie kanału góra-dół, ale ten przycisk Keyboard działa, jeżeli wybierzemy na przykład dane radio, które musi być na częstotliwości manualnej i teraz nacisnę ten przycisk, mogę go oczywiście zbindować, ale nacisnę go myszką na kolektywie, czyli Keyboard. W tym momencie system pozwala mi wprowadzić częstotliwość, czyli napiszemy sobie na przykład 128, Enter i mamy teraz częstotliwość nową na VHF-ie wpisaną za pomocą szybkiego wejścia. Natomiast przycisk Frequency działa w ten sposób, że jeżeli będę na jakiejkolwiek stronie i nacisnę ten przycisk, mogę nacisnąć prawym przyciskiem myszy, to od razu przeskakuję na stronę COMM i na listę kanałów danego radia, które jest wybrane, czyli teraz jestem na VHF-ie, jeżeli bym wybrał radio UHF i wyszedł z tej strony i nacisnął jeszcze raz, to będę widział listę radia UHF. Po wejściu na stronę COMM mamy również control page, czyli taką konfiguracyjną stronę.
Najczęściej chyba będzie może wybierana ta opcja Transmit Receive, czyli nadawaj i odbieraj, natomiast klikając możemy nadawać, odbierać i jednocześnie tutaj sprawdzać sobie, czy coś nadaje na częstotliwości alarmowej guard. Mogę jeszcze raz nacisnąć, wtedy jest to tylko i wyłącznie częstotliwość alarmowa lub z powrotem wrócić do Transmit Receive. Zasięg częstotliwości dla danego typu radia wyświetlam teraz na ekranie.